Mm, mamusiu, kup mi czekoladkę. No kto tam tak hałasuje? Jest dopiero druga po południu. Chwileczkę! Czy to już trzydziestego pierwszego października? To znaczy, że zaczyna się upiorny okres, kiedy mogę sobie pożartować z mojej siostry Jane. Pierwszym psikusem będzie duch z balonika i białego prześcieradła. Muszę mu narysować przerażającą buzię. Bu! I co wy na to? Straszny? No to lecimy! Musimy być bardzo, bardzo cicho. Bu! Moja siostrzyczka słodko śpi. Powieszę ducha tuż nad jej głową, aby był pierwszą rzeczą, którą zobaczy, gdy otworzy oczy. Po duchu zauważy swoje ręce i będzie miała na nich paskudne rękawiczki ogra. Ha! Będzie chciała wstać i mnie znaleźć, ale nie zajdzie daleko, jeśli pod stopami jej rozsypie kolorowe cukierki. Następnie najfajniejsza część, zielony slime na tacy. Wpadnie w niego twarzą. To będzie mega zabawne. A teraz ostatni szczegół. Ceglana ściana w wejściu. Zaczynamy dobrą zabawę. Och, co za piękny poranek. O rety! Co to za potwór? A może to ja jestem potworem? To tylko rękawiczki. Ojej! To na pewno Ben. Zaraz się przewrócę. Fuj! Mam nadzieję, że to nie smarki. Dosyć tego, Ben, zaraz oberwiesz. Już po ciebie idę. Co to takiego? Kiedyś tu było przejście. A, to tylko tapeta. Dzień dobry, siostrzyczko! Szczęśliwego Halloween! Co z tobą? Wstałaś lewą nogą? Jakie fajne show! Nie mogę oderwać od niego oczu. Trzeba coś zjeść na śniadanie. O, mleko! Akurat mamy tu płatki śniadaniowe. Świetnie! Jane jest tak pochłonięta nowym show, że nie mogę się powstrzymać przed zrobieniem jej psikusa. Wsypujemy wszystkie słodkie płatki na mój talerz. A dla mojej siostry mam coś ciekawszego. Obrzydliwe robaki. Przesypujemy je do pustego opakowania po płatkach i dajemy Jane do spróbowania. Mam nadzieję, że to śniadanie jej zasmakuje. Okej, można serwować. Hej, siostrzyczko, przygotowałem ci wszystko na śniadanie. Oto twoja miska, mleko i płatki. Trzymaj łyżkę. Smacznego, sis! O, to takie słodkie, braciszku, dziękuję. Od samego rana oglądam nowy program, nie mogę się oderwać. To naprawdę super show, nawet nie jadłam jeszcze śniadania, a wiesz, że uwielbiam płatki z mlekiem. Okazuje się, że byłam naprawdę głodna. Jak pięknie pachnie. Fu, to obrzydliwe. Ben! Ha, zjadłaś robaki na śniadanie. Nazwę cię miłośniczką robali.
Wpadłam na fajny pomysł, żeby zrobić bratu psikusa. Zrobimy sztuczny stół z czarnym obrusem z dziurą na głowę. Wstawiamy wiaderko na popcorn. Wsypujemy go i robimy przerażający makijaż, żeby go przestraszyć. O, całe wiadro popcornu, super! Idealnie na seans z fajnymi filmikami. Śmieszny moment. Wszystko wygląda podejrzanie oczywiście, ale popcorn wygląda pysznie. Aj, co to mnie ugryzło? Jestem popcornowym potworem, nie możesz jeść mojego popcornu! Nie zjadaj mnie! Wpadłem na nowy fajny pomysł na psikusa. Niedawno przyszła do mnie sztuczna ręka, a Jane właśnie dekoruje pokój na Halloween. Będzie zabawnie, jeśli przypadkowo ją sobie przewiercę. Muszę tylko założyć ją na miejsce. Idealnie. Idę pomóc siostrze. Jane, co ty robisz? Pomogę ci. Przyniosłem ze sobą narzędzia. Wywiercę dziury w ścianie na gwoździe w sekundę. Oj, zaswędziało mnie w nosie. O nie! Moja ręka! Przewierciłem sobie rękę! Ojej! Czy to naprawdę ręka Bena? To sztuczna ręka! Jest niezły w robieniu żartów, ale odegram się. Zrobię mu psikusa ze sztucznym mózgiem. Potrzebuję do tego zakrwawionych bandaży i sztucznej krwi. Teraz ukryję wszystko pod peruką i lecimy go straszyć. Dlaczego Wednesday wzięła nóż? O rany, oglądanie horrorów przed snem to zły pomysł! Co będzie dalej? O, Jane, przyszłaś obejrzeć ze mną filmik? To moje ulubione chipsy, co? Nie chcesz się podzielić? To pociągnę cię za włosy. Co się dzieje? Jane, masz mózg na wierzchu! Pomocy! Uciekaj, uciekaj, braciszku. Mam nowy pomysł, jak wkręcić Bena. Wyrzeźbię w dyni przerażającą twarz, która na pewno go przestraszy. Tu będą oczy. A tu usta. Świetnie. Do środka włożę świeczkę i gotowe. Teraz naszego dyniowego potwora umieszczę pod łóżkiem Bena. W ciemności ta twarz wygląda jeszcze straszniej. Ale to nie wystarczy. Trzeba zostawić krwawe ślady stóp, tak jakby pod łóżkiem ukrywał się potwór. A teraz wiejemy, zanim Ben tu przyjdzie. O, mój ulubiony kawałek! O tak! A to jest mój ulubiony moment! Juhu!
A co to za ślady? Dlaczego prowadzą pod moje łóżko? Boję się! Kto jest pod łóżkiem? O mamo! Pod moim łóżkiem jest potwór! Dziadku, Chloe już coś narysowała. Tak, tak, zdecydowałam, że chcę ciasteczka. Zróbcie je dla mnie. Dziadek już w pogotowiu. Ja też. A ja pokażę mój talent. Już wiem, od czego zacznę. Najpierw muszę rozwałkować moje niesamowite ciasto. Idealny kształt i grubość. Teraz pozostaje tylko wyciąć pożądany kształt. Wszystko będzie tak, jak chce mała Chloe. Gotowe. A teraz ostrożnie kładziemy wszystko na blaszce i wstawiamy do piekarnika, żeby się upiekło. Należy uważnie obserwować temperaturę i czas pieczenia, bo nikt nie lubi czarnych ciastek. Mamy to! Przedstawiam wam pyszne ciasteczka. A wy co zdążyliście zrobić? Ja podzieliłam ciasto na równe części. Chcę zrobić ciasteczka ze Skittlesami. Dziadku, co ty robisz? Kładziemy cukierki na cieście. Wow, tak pięknie się zabarwiło. Super! Teraz możemy wymieszać całe ciasto i je rozwałkować. Gdzie jest mój wałek? To może być trudne. Ale teraz potrzebuję okrągłej formy. O nie, utknęłam! Świetnie, równe okrągłe ciasteczko wycięte. Usuwamy cały nadmiar i dodajemy cukierki Nerds. Wysyłamy do pieczenia. Czekamy. Wyjmujemy nasze kulinarne arcydzieło. Mam nadzieję, że da się to naprawić. A ja zaczynam składać mój domek z piernika. Kilka szczegółów tutaj i tutaj. Nie będę żałować kremu. I jeszcze troszkę. Wiem, czego tu brakuje. Pianek marshmallows. Będą świetnie pasować do dekoracji. Na koniec posypujemy wszystko cukrem pudrem i ustawiamy piernikowe ludziki. Doskonale. Ja też mam pomysł. Niedawno narysowałem nowe schematy statku kosmicznego i nie miałem czasu na zrobienie makiety. Myślę, że to świetna okazja. Rakieta z ciastek. Robił ktoś kiedyś taką? Proporcje muszą być idealne jak w aptece. Tutaj odetnę i do pieczenia. Świetnie, tylko żebym sam nie zjadł elementów makiety. Składamy rakietę kosmiczną i dodajemy kilka szczegółów. Wspaniale! Polewam to wszystko syropem czekoladowym, ma świetny kolor. A teraz chwila na zasady bezpieczeństwa. Nie martwcie się, to prawdopodobnie nie wpłynie na was w żaden sposób, ale będę pracować z wyjątkowo toksycznymi cukierkami, więc muszę być niesamowicie ostrożny. Moje ulubione toksyczne, kwaśne cukierki są tym, czego mi brakowało. Uwielbiam wszystko, co kwaśne. Mam nadzieję, że moja wnuczka Chloe też. Moja kwaśna czekoladowa rakieta jest gotowa. Tylko spójrzcie, jak odlotowo to wygląda.
Pięknie. Fajnie, dziadku. Próbuj, Chloe. Ale to wszystko ładne. Chcę tego jak najszybciej spróbować. Zacznę od tej fajnej rakiety. Bardzo lubię żelki. Mmm, słodkie i kwaśne. A co tu jest? Próbujecie mnie otruć? Co to za paskudztwo? Nie będę tego jadła. A będzie dziś coś smacznego, czy nie? Cześć, piernikowy ludziku. Mogę cię spróbować? Ojej, jaki pyszny! A jak smakuje twój domek? Wow, jest niesamowity! Ten domek wygrywa! O tak, wygrałam! Wiedziałam, że jestem najlepsza. Ej, uwaga, mała Chloe pokazuje rysunek. Werble i chcę makaron. Szefowa już zaciera ręce, dziadek wyciągnął narzędzia, siostra też jest gotowa. No to do dzieła. Musimy wsypać makaron do kubka, zalać wodą i dodać troszkę pyłku serowego, który przyniosła mi serowa wróżka. Ale super! A w sumie można dodać całe opakowanie. Zetrę też troszkę zwykłego sera na wierzch.
Yes!
Właśnie tak. Gotowe. Serowo-makaronową bombę wstawiamy do mikrofalówki. A teraz pozostaje tylko patrzeć i ślinić się na widok roztopionego sera. Mamy to! Jak pięknie pachnie! Skończyłam. Dziadku, rób własną porcję. To proste! Wpadłem na szalony, genialny pomysł. Najpierw rozpuszczamy skittlesy w każdej z moich kolb. Następnie wkładamy do środka rurkę i zasysamy płyn z kolb. Teraz ochładzamy. Wpadłem na pomysł, aby zrobić makaron o smaku skittlesów. Teraz położę to wszystko na talerzu, a środek ozdobię kwaśnym cukierkiem z kwaśnym dżemem. Idealnie. Jestem gotowy. I Mia jest gotowa. A ty, szefowo, kiedy będziesz gotowa? Od razu biorę się do roboty. Po waszym eksperymentalnym makaronie Chloe na pewno będzie głodna. Trzeba zrobić najlepszy makaron, jaki kiedykolwiek jadła. Zalewamy kapustę wrzątkiem i gotujemy. Świetnie. Kapusta oddała swój kolor, więc już jej nie potrzebujemy. Zanurzamy w tym makaron, gotujemy i wykładamy na talerz. Dekorujemy ziołami, cytryną i odrobiną sera. Gotowe. Dajmy Chloe spróbować.
Let's go!
Wow, ile tu pyszności! Chcę zacząć od tego makaronu tutaj. Jest z moim ulubionym serem. Wow!
To jest takie dobre! Brawo, Mia! A co tu jest? Cytryna? Chyba powinnam wycisnąć trochę soku na spaghetti. O rany, jakie piękne! Muszę natychmiast spróbować. Ojej, czy to jest o smaku kapusty? Co za ohyda!
No.
A to co? Jakie niezwykłe! Fuj, obrzydliwość! Wybieram makaron z serem jako zwycięzcę. Mia, wygrałaś! Gratulujemy pierwszej wygranej i przechodzimy dalej. Dziadku, uważaj, Chloe coś wymyśliła. Tym razem chcę koktajl. W takim razie wiem, czym mogę cię zaskoczyć. Ja też! Tylko ja tu mogę czymś zaskoczyć. Nie wiem, jak robić te wasze koktajle, ale na pewno wiem coś tam o chemii. Więc zrobię niesamowity koktajl dla mojej wnuczki. Dodajmy do roztworu troszkę oleju i aspiryny. Muszę być ostrożny. Okej, aspirynka. Wrzucamy. Czuję się troszkę jak czarownica. Aha, mój koktajl jest gotowy. Tadam! Teraz moja kolej. Zanurzam szklankę w syropie, a następnie w kolorowej posypce. Świetnie. Dodajemy do środka troszkę syropu truskawkowego i lodu. Ojej, jaki zimny! Wlewamy fantę. Super! Troszkę kwaśnych cukierków też nie zaszkodzi. Mmm. I jeszcze trochę kwaśnego dżemiku. Ojej, jest naprawdę kwaśny. Dekorujemy wszystko lizakami. I gotowe. Dzięki, dziadku. A teraz pokażę wam wysoką kuchnię. Potrzebujemy troszkę soku z buraków. Wlewamy go do okrągłej foremki i wkładamy do zamrażarki. Właśnie tak. Czekamy. Świetnie. Możemy wyjmować. Następnie potrzebuję gałązki pachnącego rozmarynu. Ale aby oddał swój aromat, trzeba go troszkę podpiec. Dodajemy buraczaną kulkę i zalewamy napojem gazowanym. Całość ozdabiamy burakiem na patyczku. Gotowe. Naprawdę zrobiłam coś niesamowitego. Chloe, twoje koktajle czekają na ciebie.
Oh my.
Jakie piękne! A to wygląda troszkę strasznie. Mam nadzieję, że po tym koktajlu nie zamienię się w żabę. Fuu, ohyda! Nie chcę więcej. A co to jest? Jakieś zielsko? O, cukierki!
To nie cukierki, to buraczki. A ten koktajl jest dobry? Może być. A co my tu mamy? Ten koktajl jest taki kolorowy. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Mmm, jest niewiarygodnie pyszny. A te cukierki i lizaki są rewelacyjne. Mia i jej koktajl wygrywają. Co? Naprawdę? Znowu wygrałam? Hurra! Czego tym razem chce mała Chloe? Szybko pochwal się swoim nowym dziełem. Chcę sałatkę. Myślę, że wszyscy dadzą radę i nakarmią cię najpyszniejszymi sałatkami na świecie. Zaczynajcie! Wpadłem na genialny pomysł. Sam wyhoduję własną sałatę. Potrzebuję tylko jednego nasionka. O, takiego! Widzicie? I troszkę wody. Zostało najtrudniejsze. Czekanie. O rany, tak szybko? Wspaniale! Widziałyście to? Jestem najlepszym ogrodnikiem na świecie. A teraz posiekamy troszkę świeżej sałaty. Voila! Dodam bagietkę. Chcę zrobić prawdziwy obrazek z tej sałatki, więc dodam jeszcze moją ulubioną fasolę. O tak! To będzie wulkan, a tutaj będzie dinozaur. Gotowe. Okej, a teraz ja. Najpierw posiekamy pyszniutkie warzywka na sałatkę. Nie zapominam o pomidorkach i marchewce. Chyba nie myślicie, że zrobię zwykłą sałatkę warzywną, prawda? Też chcę zrobić arcydzieło, jak to zwykle robi szefowa kuchni. Zrobię sałatkę w kształcie pieska. Zdecydowanie ja będę tu najlepsza. Kroimy awokado. Łyżką wydrążamy środek i kroimy w plasterki. Następnie pod nóż pójdzie ogórek. Kroimy go w takie oto długie plasterki. Układamy wszystkie warzywa na talerzu i dodajemy troszkę zielonego sosu. Palce lizać. Wspaniale. A teraz troszkę zieleniny i octu balsamicznego. Można próbować. Wow, to wszystko wygląda super! Czy to dinozaur? Jest taki słodki. Nie mogę go zjeść. Ale mogę zjeść to. Nie robi wrażenia. A co to? Wow, chcę takie kolczyki. Smakują jak warzywa, ale wyglądają świetnie. A to wygląda super zielono.
Spróbujmy awokado z tym dziwnym sosem, ale tylko troszkę. Oj, co za ohyda! Sis wygrywa! Hurra, wykosiłam konkurencję! Wygrałam, wygrałam! Śpisz? Co? Jest ósma rano, a ona nadal śpi. Niepojęte. Jane, wstawaj! Mamo, nie krzycz tak! Nie chcesz sama wstać, więc ci pomogę. Mam pomysł. Chwileczkę. Jeśli nie chcesz wstać i się umyć, woda sama do ciebie przyjdzie. Zimna woda zdrowia doda. Mamo, zwariowałaś? Budzę moją kochaną. Spójrz, dziś są twoje urodziny. Wszystkiego najlepszego, córeczko. Mam dla ciebie prezent. Szybko go rozpakuj. Co my tu mamy? Co? Poradnik, jak nauczyć się uśmiechać? Dzięki, mamo. Ale to bardziej mi się podoba, babeczka. Zaraz pomyślę życzenie. Świetnie. Dzięki, mamusiu. Smacznego, kochanie, sama upiekłam. Panno Phoebe, pobudka, dzisiaj mamy piękny dzień.
Nice.
Ale z niej śpioch. Panno Phoebe, dzień dobry, pora wstawać. Proszę otworzyć swoje cudowne oczy. Dzień dobry, Kim. Widzę, że zestaw idealny poranek już gotowy. Moje ulubione płatki pod oczy ze złotem, od razu je założę. Chcę, żeby moje worki spod oczu jak najszybciej zniknęły. Pamiętałaś! Oczywiście dziś wielki dzień. Urodziny, wszystkiego najlepszego. A oto i tort. Brawo! Mam nadzieję, że będzie smakował. Piekłam go całą noc. Ochyda! Chcę coś innego. A gdzie prezenty? O, złota torba jest na pewno dla mnie. Łap moje płatki.
Thank you very much.
Co to może być?
Oh.
O, wiedziałaś, co chciałam. Nowy iPhone, ale fajnie. Zaraz wypróbuję, jaki ma aparat. Dawno nie robiłam sobie selfiaczka. Uśmiech? Co powiecie na to? Jestem taka fotogeniczna. Dobra, znudziło mi się. Kim, możesz już iść. Kochanie, długo jeszcze, spóźnimy się z tatą do pracy. A ty do szkoły. Ruchy, ruchy. Musisz się szybciej rano ogarniać. Mama ma rację, przegięłaś. Ej, dokąd to? Codziennie to samo. Co założyć dzisiaj do szkoły?
Hmm.
Mm, mam taki duży wybór. Aż jeden zestaw, ale za to jaki ładny. Hop! I gotowe. Świetnie wyglądam. Co to takiego? Plama? Nie no, nie mogę iść w takim stanie do szkoły.
A innych spodni nie mam. Ale już wpadłam na fajny pomysł. Podzielę się z wami lifehackiem, którego widziałam na TikToku. Potrzebuję kilku wycinków z gazet, kleju i pędzelka. Nakładam klej na pędzel i smaruję nim wycinki. Przyklejam wszystko do jeansów. A teraz spryskuję wybielaczem. Świetnie! Patrzcie na to! Stare, poplamione dżinsy zamieniły się w fajne i modne. Ale czad! Co mam na siebie dzisiaj założyć? Szkoda, że lustro nie może ze mną porozmawiać. Na pewno by mi podpowiedziało. Nic tu nie ma. No nie mam co założyć. Pora odnowić garderobę. Muszę coś wymyślić. Ale w sumie po co, skoro mam służącą? Kim? Tak, panienko Phoebe, co się stało? Rozumiem, czerwony alarm, nie mam co założyć. Bez paniki. Zaraz szybko skoczę do Francji na małe zakupy dla mojej jaśniej pani. Już jestem, proszę. Dziękuję, Kim. Dobrze się spisałaś, ale następnym razem postaraj się szybciej. Możesz iść. A ja przymierzę ciuszki. Świetnie, i torebeczka do tego. Jest idealnie. Mogę iść do szkoły. Ach, witaj, kochana szkoło. Dzisiaj nawet się nie spóźniłam. Cześć wszystkim. Wydawało mi się, czy powiedziała do nas cześć. Kto to jedzie takim fajnym samochodem? To ta nowa? Odbiór, odbiór, dotarliśmy do szkoły. Rozkładam różowy dywan dla panny Phoebe, żeby się nie ubrudziła. Gotowe? Można wychodzić. Zapraszam. Nareszcie, cześć wszystkim. Jestem waszą nową koleżanką z klasy. Mam nadzieję, że jest tu przynajmniej jedna osoba, która ma tyle kasy, co ja. Ale fajnie wygląda. Wszystko pod kontrolą. Panna Phoebe weszła do budynku. Biegnijmy do klasy. Trzeba zapoznać się z nową. Na nas też pora, pospieszmy się. Przechodź, koleżanko. Proszę wpisać kod do mojej szafki, to dla mnie zbyt skomplikowane. Wspaniale. Ojej, ile tu pięknych rzeczy. A ja potrzebuję... Gdzie to jest? O, tutaj mój szkolny plecaczek. Proszę włożyć do niego ten notatnik. Świetnie. Ależ to ciężkie, nic nie widzę. Aj! Uderzyłam w ścianę? Oj, to nie ściana. To to ma być. Cześć, niezdaro. Ale super, Phoebe się ze mną przywitała. Muszę szybko zebrać książki i schować je do szafki. Jak fajnie jest mieć kogoś, kto nosi twoje podręczniki. A tutaj mam książki i coś pysznego, ciasteczko. Mama dała mi je chyba z rok temu. Jem je sobie tak po kawałeczku codziennie. Moja szafka jest taka nudna. Muszę coś wymyślić. Tylko co? Hmm. Już wiem. Mam kawałek tapety, która została nam po remoncie i jeszcze parę drobiazgów. Przykleję to wszystko na drzwiczki, żeby wyglądało fajnie.
To takie słodkie. Podoba mi się. Są wszystkie moje ulubione rzeczy. No ślicznie. Ojej, muszę pędzić na lekcję, bo nauczyciel znowu wezwie mamę. W nogi. Moi drodzy, oto wasz test. Dacie radę. Przerabialiśmy to milion razy. Rozdaję kartki. Bułka z masłem. Fajnie, że zdążyłam się przygotować. Muszę tylko wpisać numer. Kurczę, ołówek się złamał do bani. Ale gdzieś miałam jeszcze jeden. Musi być gdzieś tutaj. Nie ma? No trudno, przynajmniej zjem sobie cukierka. Mam świetny pomysł. Włożę wszystkie cukierki do palety od farb, dodam troszkę wody i będę miała jadalne farby, z pomocą których rozwiążę test z matmy. Super! Jestem przygotowana, więc nie ma problemu. Doskonale. Mama będzie zadowolona z kolejnej piątki. Nie jestem taka optymistyczna. W ogóle się nie przygotowałam, ale w sumie po co? Mogę przecież poprosić tę kujonkę, żeby rozwiązała test za mnie. Wypełnisz mi test? Nie? A za kasę? Za kasę? Wiesz co, też nie. Że co? A jeśli dam więcej?
Oh my
No za tyle to ja rozumiem. Kupię sobie górę czasopism naukowych. Weź mój test. Gotowe? Czas się skończył. Oddajcie swoje prace. Zostało jeszcze troszkę czasu na poczytanie. Ciekawe, co dostanę. O, już sprawdził. No i co tam? Hurra! Świetnie mi poszło, piątka z plusem. A co u mnie? Jak to? Wszystko źle? Dwuja z minusem? Ej, kujonko, co ty narobiłaś? <laughs> A co myślałaś? Hurra, przerwa! W końcu można coś przekąsić. Kim? Zabierz podręczniki z mojego biurka, proszę. Dziękuję. Teraz nakryj do stołu, będę jeść. Fu, czy to ryba? Jest obrzydliwa. Proszę to wymienić na coś innego. Zabierz to. Mam nadzieję, że tym razem trafili w mój gust. Co tu mamy? No, tak lepiej, pizza. A ty co masz, niezdaro? A ja mam lunch od mamusi. Zawsze zostawia mi takie miłe karteczki, żebym pamiętała, że mnie kocha. Mmm, moje ulubione kotokanapki. Pyszka. Kotokanapki i karteczki. A moi rodzice cały czas pracują. Jane, wpadłam na świetny pomysł. Może się zamienimy. Co? Super. O, niezła pizza.
Temu miejscu zdecydowanie brakowało jakiejś imprezowej atmosfery. Jane, nie stój tak, baw się razem z nami. Nigdy nie byłem na fajniejszej imprezie. O nie, moja nowa sukienka jest zniszczona. Kto to zrobił? Z czego się śmiejecie? Nie jest mi wcale do śmiechu. Masakra, ale wstyd. Idę stąd. To koniec. Teraz nikt nie będzie chciał się ze mną przyjaźnić, nawet za pieniądze. Porażka. Phoebe, wszystko w porządku? Widzę, że jesteś smutna. Mam pomysł. Pożyczę ci swój sweter. Babcia zrobiła go dla mnie na drutach. Proszę. Teraz to już nie sweter, a super kiecka. Wracajmy na imprezę. Wróciłam w nowym stroju. Rozruszajmy tę budę. Jak wam się podoba moja nowa sukienka? Jest wspaniała. No to lecimy!